Tym razem testujemy średnie spalanie Audi A sześć w wersji kombi z trzylitrowym silnikiem diesla o mocy trzystu dwudziestu koni, napęd quattro, skrzynia automatyczna ośmiobiegowa Tiptronic. Tempomat mam ustawiony na dziewięćdziesiąt jeden na godzinę, co daje na Driftboxie wynik dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Mamy w tym przypadku na siódmym biegu e, skrzyni biegów prędkość obrotową tysiąc czterysta na minutę. Jak widać, nie jesteśmy wcale na najwyższym możliwym biegu przy tej prędkości, a średnie spalanie po ośmiu kilometrach wynosi sześć litrów, pięć i dziewięć już nawet na sto kilometrów. I po jedenastu kilometrach średnie spalanie wynosi pięć i sześć dziesiątych litra na sto kilometrów. Tym razem tempomat jest ustawiony na sto czterdzieści dwa kilometry na godzinę, co daje na Driftboxie dokładnie sto czterdzieści. Obroty silnika wynoszą niecałe tysiąc osiemset na minutę przy stu czterdziestu. Na najwyższym ósmym biegu w trybie Efficiency zresztą jadę, a średnie spalanie po już jedenastu kilometrach wyniosło dziewięć i dwie dziesiąte litra na sto kilometrów. Teraz test spalania na zimnym silniku, ale zanim zresetuję komputer, popatrzcie: Warszawa, Kraków, średnia prędkość siedemdziesiąt osiem, średnie spalanie siedem i osiem dziesiątych litra na sto kilometrów. Zwróćcie uwagę, że tu po prawej stronie obrotomierza mamy takie czerwone kreski, które oznaczają, że silnik jeszcze jest zbyt zimny, aby wkręcać go na te obroty. Jak się zagrzeje, te kreski znikną. Po pierwszym kilometrze trzynaście i pół, po dwóch kilometrach dwanaście i jeden i po trzech kilometrach dziesięć i jeden. Dynamiczna jazda po mieście w trybie Dynamic jedenaście i trzy dziesiąte litra na sto kilometrów. Tym razem około sześciu kilometrów przejechanych spokojnie, płynnie po mieście w trybie Efficiency, średnie spalanie siedem i jedna dziesiąta litra na sto kilometrów.